Cześć, witajcie na kanale Lukas R C. W tym odcinku opowiem Wam wszystko o D J I Neo. Już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Teraz przyjrzymy się bateriom. W zestawie mamy trzy baterie po tysiąc czterysta trzydzieści pięć miliamperogodzin. Aby wsadzić naszą baterię, wystarczy włożyć ją do slotu ładującego i wepchnąć, aż będzie taki dźwięk. Następnie po włożeniu baterii można sprawdzić ich stan, nie podłączając baterii do żadnego powerbanka ani gniazdka. Wystarczy kliknąć przycisk zasilania tutaj i po chwili wyskoczy nam stan ładowania, stan baterii. Ja mam mały stan baterii, ponieważ przed chwilą właśnie latałem. Zajmiemy się funkcjami tego drona. Pierwszą funkcją jest Follow.
Follow.
Dron śledzi Cię w od-, określonej odległości. Można ustalić w aplikacji, czy tam dwa metry, cztery metry, czy ma lecieć wysoko nad ziemią, czy nisko. No. Następną funkcją jest Drone.
Drone.
Dr-, dron startuje z Twojej ręki, następnie odlatuje od Ciebie na określoną odległość, nagrywając Cię, po czym wraca. Następną funkcją jest Circle.
Circle.
Puszczasz drona z ręki, on okrąża kółko wokół Ciebie i ląduje na Twojej ręce. Oczywiście też można wybrać, w jakiej odległości od, od Ciebie to kółko ma zrobić. Następną funkcją jest
Rocket.
Rocket, czyli dron wystrzeliwuje w górę, zawisa na odpowiedniej prędko-, na os-, odpowiedniej wysokości, nagrywając Cię, po czym ląduje na Twojej ręce. Następną funkcją jest Spotlight.
Spotlight.
Dron wisi w powietrzu, następnie śledząc Cię kamerą, em, śledząc Cię kamerą, nagrywa Cię, po czym gdy podstawisz pod niego rękę, ląduje. Ostatnia funkcja jest taka.
Direction track.
I teraz zobaczymy stabilność tego drona. Wystartujmy dronem. Aby to zrobić, wystarczy pociągnąć do siebie dwa joysticki. Drona wystartuje, no i już tutaj można sterować. No i stabilność tego drona jest bardzo duża. Więc dron bardzo dobrze zachowuje się na wietrze. W tej części zajmiemy się pilotem. Opowiem Wam o wszystkich przyciskach znajdujących się na pilocie. Zaczynając od przycisku włączania. Aby włączyć pilota, wystarczy przytrzymać, kliknąć i przy-, i przytrzymać przycisk przez cztery sekundy. Pilot się włączy i zacznie łączyć się z dronem. Aby wyłączyć, trzeba zrobić to samo, czyli kliknąć i przytrzymać przez cztery sekundy. Ten przycisk służy do hamowania drona. Czyli jeżeli powiedzmy lecisz, lecisz do przodu i jak klikniesz ten przycisk, dron się zatrzyma i zawiśnie w miejscu. Jeżeli ten przycisk przytrzymamy, dron zrobi nam R T H, czyli wróci nam z miejsca, z którego startowaliśmy. Tutaj mamy przełącznik trybów, który zmienia nam z trybu Sport, y, Normal i Sine Smooth. Sine Smooth to jest taki tryb, który po prostu jest bardzo spokojny. Ten dron będzie ledwo co leciał. No to normal, no to wiadomo. Taki, no, do normalnego latania. No a sport, no to bardzo szybko lata, lata nasz dron, jak sama nazwa wskazuje. Następnie mamy przycisk, y, zmieniania, czy jeżeli chcemy nagrywać lub robić zdjęcie dronem. Jeżeli go klikniemy, to się zmienia zdjęcia na, y, nagrywanie, a jeżeli jeszcze raz go klikniemy, to z nagrywania na zdjęcie. Y, zaczynając z przycisków tu. Tutaj mamy taki, y, przełącznik, którym możemy regulować gimbalem, czy patrzy do góry, czy do dołu, jak nam będziemy, y, wyglądać. Tutaj mamy, y, przycisk do robienia zdjęcia, y, lub jak mamy tutaj przełączone na nagrywanie, do rozpoczęcia i kończenia filmu. Tutaj się wysuwa, wystarczy odpiąć kabelek. Na aplikacji D J I Fly włączamy, podłączamy tu kabel do telefonu, tak jak do ładowania. Wkładamy, y, tutaj, y, y, telefon i podłączamy. Włączamy pilota i włączamy drona. Teraz zajmiemy się ceną. Mamy do dyspozycji różne warianty. Na przykład sam dron z jedną baterią kosztuje dziewięćset złotych. Y, natomiast, y, dron z pilotem, trzema bateriami kosztuje tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych. Mamy do dyspozycji też gogle, które razem z pilotem, y, do gogli, ym, dronem i bateriami bez pilota kosztują dwa tysiące pięćset złotych. Możemy też, ym, kupować z różnych źródeł, na przykład z Media Expert, z MediaMarkt, ale najpewniejszym źródłem jest oficjalny sklep D J I. Podaję Wam cenę oczywiście z oficjalnego sklepu D J I, ponieważ, y, jest to najbezpieczniejsze źródło. Moim zdaniem ten dron jest bardzo dobrze zrobiony. I jakbym miał go oceniać od jeden do dziesięciu, to oceniam go dziewięć na dziesięć. Jedyną wadą jest to, że jest tak mały i nie ma aż tak dużej odporności na wiatr, tak jak inne drony D J I. Moim zdaniem, ym, jest bardzo trwały, jest zrobione, ma wszystko i wygląda bardzo ładnie. No i jego czas, y, latania może nie jest jakiś zaskakujący, ale te osiemnaście minut, które nam zapewnia producent, jest wystarczające, żeby zrobić sobie jakąś tam sesję, czy tak dalej. Moim zdaniem, y, Bym kupił go drugi raz, gdybym miał wybierać pomiędzy wszystkimi dronami D J I, bym kupił właśnie tego. Yy, I dziękuję za oglądanie i zostawcie suba. Siemano.